W sezonie 2024 w lidze LOWRANCE MLS odbyły się 3 tury oraz wielki finał. Udział wzięło 55 drużyn. Złowiono łącznie 876 wymiarowych szczupaków, z czego 11 przekroczyło tę magiczną długość 100 cm. Największy okaz sięgnął na miarce ponad 125 cm. Pula nagród w finale osiągnęła ponad 100 tysięcy złotych. Nasz sezon rozpoczął się w maju edycją Magnific Cup na jeziorze Mamry, którą wygrał team Hype Tackle. Następnie we wrześniu na Kisajnie w Rejblaza Cup zwyciężył Team LOWRANCE. Miesiąc później odbył się Torkido Cup na jeziorze Niegocin, który ponownie wygrał Team LOWRANCE. W wielkim finale Aris Honda Marine Cup na jeziorze Bełdany Team LOWRANCE potwierdził swoją dominację w tym sezonie, zwyciężając naszą ligę. To była czysta przyjemność we współpracy z naszymi wspaniałymi sponsorami obserwować tak zaciekłą rywalizację niesamowitych wędkarzy, którzy z roku na rok są coraz mocniejsi. Wyczekujemy na to, czym nas zaskoczą w tym sezonie, bo my już wiemy, że nasi sponsorzy przejdą samych siebie. Dziękujemy Wam za uczestnictwo w sezonie 2024 i bądźcie z nami w sezonie 2025. Do zobaczenia!